To mnie podkusiło, że tu przyjść. Przechodziłem, zobaczyłem kolegów, wlazłem, ale przede wszystkim bardzo dziękuję za zaufanie i za to, że nie mam tego, to nie jest napisane tutaj, no, sam teraz wymyśliłem, że będę dziękował. Bardzo dziękuję za to, że mnie zaproszono do imprezy w tak doborowej grupie kolegów. Dowiedziałem się na samym początku, że jaka jest idea, <laughs> żeby zobaczyć, jak ludzie przed 40 i przed 50, <laughs> więc to my jesteśmy z Robertem przed 50 jeszcze i udowodnimy Państwu, że można pokonać no w zasadzie chyba siebie, bo to jest najważniejsze. Powiem szczerze, chciałem podkreślić to, że to jest coś takiego, że w momencie, kiedy tu wszedłem, powiedziałem do Maćka, że teraz już nie wypada się wycofać. Bo już dostaliśmy Herbalife i rower, więc teraz... <laughs> Więc trzeba, proszę Państwa, się z tego wywiązać, trzeba swoje lekcje odrobić.